Witajcie kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem dotyczącym przekazów od naszych najbliższych. Wiecie, że kumulacja tych świąt teraz w różnych religiach, w różnych wierzeniach właśnie na ten czas jest bardzo silna i postanowiłam, że skoro ta granica między światami się zaciera, to warto by tutaj było właśnie wykorzystać to i poprosić naszych bliskich o to, żeby po prostu przekazali nam tutaj to, co mają nam do powiedzenia. Więc dzisiaj wybieracie sobie talię. Raz, dwa, trzy. Natomiast ja postanowiłam, że opowiem Wam troszeczkę o Halloween. Bo jest to też jedna z tradycji. Wiem, że nie wszyscy ją respektują, nie wszyscy ją szanują, ponieważ jest to święto tutaj, które no niekoniecznie jest taką tradycyjną formą świętowania, ale jednak jest ono bardzo silnie powiązane z światem, którego nie widzimy, z duszami, które się błąkają, z tym, co tak naprawdę dzieje się wokół. I nie wiem, czy wiecie, ale chciałabym Wam powiedzieć, dlaczego właśnie na Halloween świecimy, czy wykonujemy różne rzeczy z dyni. Ja tutaj też mam przygotowaną taką dynię. Co prawda jest to właśnie jakby, no, świecznik, tak? Ale zresztą to też są takie fajne dynie i mamy tutaj kotka, który nas pilnuje. Oczywiście jak zobaczyłam ten podgrzewacz, stwierdziłam, że Lunka musi z nami być, tak? Jakby nie było. Aktualnie mój koteczek śpi na parapecie, natomiast tutaj będzie nam towarzyszył w formie świecznika. Nie wiem, czy wiecie, ale kiedyś wcale nie były to dynie. Kiedyś wydrążano rzepy i w rzepach umieszczano światło. Oczywiście jest to po to, żeby odstraszyć błąkające się dusze, odstraszyć po prostu jakby negatywne energie, ponieważ no, wszyscy od dawna wiedzieli, że ta granica jest bardzo taka lekka i taka jakby do przejścia w dwie strony. I ze względu na to właśnie jakby umieszcza się na Halloween te straszne rzeczy na drzwiach, na oknach, tak? I świeci się właśnie lampiony po to, Żeby te dusze jednak nie odwiedzały tego miejsca. Natomiast nie wiem, czy znacie legendę o Jack-o'-lantern. Jest to lampion zrobiony z dyni, ale irlandzka legenda dotycząca właśnie tego mówi się o tym, że był kiedyś Stingy Jack. I on był bardzo, bardzo skąpym mężczyzną. I kiedyś zaprosił samego diabła, żeby się z nim napił. Ale jak to Jack, ponieważ był znanym skąpiradłem, on nie miał w ogóle zamiaru zapłacić za to, więc poprosił diabła, aby zamienił się w monetę, by zapłacić za trunki. Diabeł od razu tak uczynił, a Stingy Jack wsunął monetę do swojej kieszeni, w której miał srebrny krzyż. Diabeł nie mógł wrócić do swojej prawdziwej postaci, a Jack zyskał cennego niewolnika. W zamian za odzyskanie wolności diabeł zgodził się nie zaprzątać głowy Jackowi przez następny rok i obiecał mu, że nie weźmie jego duszy po śmierci. Następnego roku jednak Jack namówił diabła, by zerwał owoc z dość wysokiego drzewa, a diabeł kolejny raz dał się nabrać. I wtedy, kiedy diabeł wdrapał się już na to drzewo, Jack wystrugał krzyż na jego korze i znowu diabeł został uwięziony. Tym razem Jack zmusił diabła do obietnicy, że nie będzie go męczył przez kolejne 10 lat. Niedługo po tej obietnicy jednak Jack zmarł, a Bóg nie chciał wpuścić takiej duszy do nieba, bo Jack miał naprawdę sporo tutaj swoich grzechów na sumieniu i jakby nie kwalifikował się do nieba. Natomiast z kolei diabeł nie mógł zabrać duszy mężczyzny do piekła, bo wciąż obowiązywała go obietnica. Dlatego też diabeł odesłał Jacka prosto w ciemność, a jedynym jego źródłem światła był rozżarzony węgielek. Stingy Jack włożył ten rozżarzony węgielek do wydrążonej rzepy i podobno aż do dziś dnia wędruje po świecie i jakby, no, może próbuje nabrać kogoś innego. Dlatego też właśnie stąd te lampiony w postaci rzepy, czy w postaci właśnie dyni. Później przeszło to na dynię. No i tak to właśnie z nim jest. Ale jest jeszcze druga wersja jakby tej historii, ponieważ Też jest tak powiedziane, że właśnie kiedy Jack podszedł do diabła i powiedział mu, no okej, umarłem, zabierz mnie do piekła, diabeł powiedział, że ja nie mogę tego zrobić. I Jack się go zapytał wtedy, to co ja mam zrobić? No i wtedy diabeł powiedział, idź tą drogą, którą tutaj przyszedłeś. I droga była zimna i nie było nic widać. I wtedy właśnie jest powiedziane, że to diabeł się nad nim ulitował i rzucił mu węgielek prosto z samego piekła. I właśnie Jack wsadził go w wydrążoną rzepę, którą wydrążył i właśnie ona stanowiła ten jego lampion, z którym wędrował. I dlatego też właśnie albo ta rzepa, albo dynie znane są jako ciemna lampa Jacka i używane są w Halloween. Natomiast Halloween Halloweenem, te tradycje jakby bardziej są tutaj z tej strony, gdzie ja jestem. Natomiast u Słowian mamy też dziady, które są powiązane bardziej moim zdaniem z zaduszkami. Natomiast też właśnie tego dotyczyły. Zaświaty u Słowian były podzielone na dwie części, były to górne i dolne zaświaty. W górne te jakby były we władaniu bogów takich jak Swarożyc, natomiast dolne były wężowe i były jakby władane głównie przez Welesa, czyli pana podziemi. Jest tutaj też taka legenda, która właśnie o tym mówi, że w zaświatach czas płynie inaczej. I mówi się o tym, że żywy człowiek w zaświatach nabywał niezwykłej mocy i wiedzy, która miała jednak swoją cenę. Gdy śmiałek po 7 dniach opuszczał zaświaty, okazywało się, że na ziemi minęło 77 lat. Słowianie wierzyli w reinkarnację, z tą jednak różnicą, że człowiek odradzał się w ramach swojego rodu, a dusza wracała na wioskę z ptakami, lelkami i bocianami. Wiosenne święto obchodzone było około 2 maja, było związane z zaświatami górnymi, zwalczane przez chrześcijaństwo, ponieważ kolidowało z Wielkanocą i miało dość frywolny charakter. W XVI wieku niestety zaczyna zanikać Stare obrzędy trudno jednak zniszczyć, choć sens ich zaciera się z czasem. To w Górach Świętokrzyskich ludzie do dziś dnia 2 maja palą ognie na grobach. Około 2 listopada u Słowian zachodnich obchodzone było drugie ze świąt przeznaczonych dla zmarłych, związane z dolnym wężowymi zaświatami. Święto to miało charakter domowy i jakbyśmy to dzisiaj powiedzieli spirytystyczny, czyli duchowy. Nie czczono zmarłych, ale wywoływano ich duchy po imieniu i zaopatrowano na dalszą drogę. W noc z 1 na 2 listopada odbywała się uczta dziadowska, zwana też ucztą kozła. Uczcie przewodził gęślarz i człowiek w rogatej masce. W uczcie tej mogli brać udział tylko ludzie starzy i żebracy, ludzie będący już jedną nogą w zaświatach. Dziadowie na uczcie reprezentują Welesa, który jest głównym jakby prowadzącym duszę zaświatów podziemnych do zaświatów górnych. W raju, w którym mogli oni powrócić na ziemię wraz z ptakami i nowym życiem. Były to święta indywidualne. Żywi prosili dziadów, żeby imiennie wzywali zmarłych na ucztę, która miała ich zaopatrzyć w energię potrzebną do udania się do wyraju. W tę noc okna i drzwi musiały być otwarte, na Podhalu drzwi nie zamykano na skobel, poczęstunek dla przodków można było też umieścić w piecu, który stanowił centrum domu. Pozostali członkowie społeczności przygotowywali w ucztę, w której nie uczestniczyli, a o zachodzie słońca palili ognie na miejscach pochówków. Palono ognie, bo świec w tym czasie jeszcze nie znano. Czas rozpalania ogni nie był przypadkowy, również o zachodzie słońca odbywało się rozpalanie stosu pogrzebowego, aby zmarły mógł wraz ze słońcem udać się do krainy Welesa. Tak więc ci zmarli, którzy pozostawali jeszcze w Świętym Gaju, mogli udać się do dolnych zaświatów. Nawi. Stare pieśni i ludowe zwyczaje kryją obrzędowość naszych przodków oraz ich prastarą mądrość. Warto też więc się z tym zapoznać. Co ja tu wam jeszcze chciałam powiedzieć? Chyba wszystko. To jest też jakby podczas dziadów w tym dniu wspierano jałmużną żebraków i początkowo ofiarowano im dane w naturze, tak? Czyli Po to, aby wspominali dusze zmarłych w tym dniu. Ale były też czynności, które były zakazane, na przykład wylewanie wody po myciu naczyń przez okno, aby nie oblać zabłąkanej duszy, i palenie w piecu, bowiem tą drogą dusze dostawały się niekiedy do domu. I dusze wzywano także podczas obrzędów odbywającego się w opuszczonym miejscu kultu, na przykład kaplicy, kościele lub na cmentarzu. Obrzędowi, tak jak wcześniej mówiliśmy, przewodniczył guślarz. I do tego też odwołuje się Adam Mickiewicz w Dziadach, tak? Także trochę Wam tutaj poopowiadałam, bo chciałam, żebyście też... To jest dokładnie tak jak w runach, trzeba też poznać ten background, trzeba poznać tutaj tą historię, skąd wywodzą się runy, żebyśmy mogli w pełni odbierać ich energię. Dlatego chciałam Wam to przekazać. No i cóż, zachęcam Was teraz, mam nadzieję, że wybraliście sobie talię. Raz, dwa, trzy i zobaczymy, co wasi przodkowie chcieli Wam tutaj przekazać. Zaczniemy od talii numer 1. Ale pięknie u Was. Wow. Dla Was przekaz jest, powiedziałabym, dość jasny, dlatego że mam tutaj powiedziane, żebyś wzniósł się na wyższy poziom swojej świadomości, żebyś połączył się ze swoją wyższą istotą. My się tutaj Tobą opiekujemy. Wiecie co, aż mam ciarki. My się tutaj Tobą opiekujemy, jesteśmy przy Tobie. Tak naprawdę cokolwiek się dzieje, pamiętaj o tym, że nie jesteś sam, tak? Że my tutaj z Tobą jesteśmy, że my się tutaj Tobą interesujemy, że my tutaj jesteśmy przy Tobie i w każdej chwili możesz na nas po prostu tutaj liczyć. Powiem Wam szczerze, że ja uważam, że Wy macie dar. Uważam, że macie dar tutaj do Do odbierania wiadomości z drugiej strony. I zwłaszcza w tym dniu zwróćcie, kochani, na to uwagę. Zwróćcie uwagę na to, jakby co tutaj do Was wasi przodkowie mówią. Dlatego, że mamy tutaj Ansuz, która ewidentnie mówi o przekazie. Mamy tutaj Pertro, która mówi o darze, która mówi o tym: nadstawiaj uszu, bo my do Ciebie mówimy, my przekazujemy Ci znaki, my jesteśmy blisko, ale żebyś to usłyszał, musisz się otworzyć. Otworzyć na to, co nieoczywiste, otworzyć na to, co niespodziewane, otworzyć na to, co wydaje ci się irracjonalne. Ale ja tutaj jestem, ja tutaj jestem, ja cię tutaj wspieram, ja tutaj przy tobie będę. Więc myślę, że jeżeli chcecie skontaktować się z waszymi bliskimi, to zacznijcie po prostu zauważać znaki w waszym życiu. Zacznijcie dostrzegać, nie wiem, może usłyszycie melodię, którą ktoś z waszej rodziny uwielbiał, albo nagle poczujecie zapach, na przykład zapach ulubionych kwiatów waszej mamy, albo będzie wam się ciągle przypominała właśnie jakaś piosenka, którą śpiewał ktoś wam bliski. Pozwólcie sobie na to. To nie jest łatwe zadanie, które was tutaj czeka, ale wy jesteście zaopiekowani. Wy macie tutaj po prostu to wsparcie i oni przy was są i się wami opiekują i chcą właśnie to wam przekazać, że my jesteśmy, tak? Nieważne, co się dzieje, nieważne, jaka sytuacja się tutaj pokazuje, my tutaj jesteśmy i wspieramy cię. I wspieramy cię. Tylko otwórz się na to, żeby nas usłyszeć, a mam wrażenie, że te wasze dary w tym właśnie okresie będą jakby bardzo nastrojone na to, żeby odbierać te wiadomości, więc trzymam za was kciuki, kochani. Dziękuję. Dwójeczki. Co wasi bliscy chcą wam tutaj przekazać?
Tutaj jest przekaz zwłaszcza od mężczyzny z przeszłości. Być może jest to wasz ojciec, dziadek albo męska strona. Trochę jest tutaj taki przekaz na zasadzie pamiętaj o tym, że co było, to było. Że jeśli twoje dzieciństwo było w jakiś sposób trudne, jeśli twoje dzieciństwo nie należało do najprostszych, to to jest koniec tego okresu, tak? Ty tutaj powinieneś na tym się skupić, co jest w tym momencie, w tu i teraz. Ja o to dopytam, bo jestem ciekawa. To są blokady z dzieciństwa u was. Dokładnie, to jest przekaz z zaświatów, ewidentnie. Cokolwiek było, to już było. I mam wrażenie, że wy jakby nie potraficie ruszyć do przodu, ponieważ ciągle odwołujecie się do tego, co było. Że trzymacie się tego, co było, że nie potraficie odpuścić sobie tego, co było. I na przykład jest tak, nie mogę zrobić tego i tego, bo przez to, że mój ojciec, czy mama, czy ktokolwiek był taki i taki, bo mnie skrzywdził, bo... I nikt wam tego nie zabiera, nikt nie mówi, że tak nie było. Ale ewidentnie przekaz dla was jest taki, że nie cofniecie tego, co się stało, ale całe życie jest przed wami i od was zależy, jakie to życie będzie. Tak? Trochę mam tutaj powiedziane, żebyście nie osądzali tych bliskich, cokolwiek się wydarzyło zbyt mocno, ponieważ taka była wasza umowa z nimi. Takie były wasze po prostu tutaj uzgodnienia, zanim być może zeszliście na ziemię. I być może to jest takim silnym tutaj aspektem, który jakby mówi, że musicie zacząć patrzeć w przód. To jest ewidentny przekaz dla was. Wy musicie zacząć patrzeć w przód, zostawić ten okres za sobą i powiedziałabym tutaj, że trzeba zająć się Sobą od nowa. Trzeba spróbować wskrzesić w sobie to wewnętrzne dziecko i podarować mu tyle miłości, tyle siły, tyle uwagi, ile tylko możecie. Jeżeli będziecie żyli w przeszłości, nigdy nie ruszycie z miejsca. Zobaczcie, tu znowu jest Iwas. Tak, to tak jak zaświaty do was mówią. Macie też bardzo silną kobietę, która jest jakby, która was chroni. Kobietę z przeszłości, być może jest to wasza mama, babcia, ciocia, ktokolwiek z waszej rodziny, która jest takim waszym aniołem stróżem, która wami się tutaj opiekuje, tak? I która stara się, żebyście po prostu zrozumieli tą sytuację i to jest osoba, która wysyła wam dużo miłości. Nie jest to łatwe. Nie jest to łatwe i sporo pracy was czeka z odpuszczeniem tego wszystkiego. Natomiast myślę, że warto. Myślę, że warto, bo nie można pójść do przodu, jeśli głowa zwrócona jest w przeszłość. A jeżeli macie jakieś deficyty, które ciągną się za wami właśnie z waszego poprzedniego wcielenia albo właśnie z dzieciństwa, to tylko wy możecie to zmienić, tylko wy możecie to uzupełnić, tylko wy możecie nad tym po prostu popracować. I to jest chyba jedyna szansa tutaj, żeby zrobić z tym porządek. Także, no cóż, trzymam po prostu za was kciuki. Patrzcie w przód, nie wstecz. To jest rada, zwłaszcza od mężczyzny z waszego rodu. Mężczyzny, który być może odszedł podczas operacji, mężczyzny, który być może odszedł już jakiś czas temu, albo mężczyzny, który okazał się właśnie nie takim, jakim oczekiwaliście. Natomiast tak to było uzgodnione, tak to było umówione i on już spełnił swoją rolę. A teraz jeszcze wasza kolej. Dziękuję, dwójeczki. I zobaczymy trójeczki. Co chce wam być przekazane?
Trudne są te przekazy, powiem Wam szczerze. U Was jest powiedzianym, że tak naprawdę nic się nie kończy. Mamy koniec i początek. Wszystko jest w cyklu. Wszystko jest w ruchu. Tak naprawdę wszystko się łączy. Jest tutaj informacja, być może dla niektórych z Was, którzy pożegnali tutaj bliskie Wam osoby, że te osoby chcą Wam powiedzieć, że tak naprawdę to one są w szczęśliwym miejscu, że przeszły już na drugą stronę i spotkały tutaj swoich bliskich, spotkały kogoś, kto jest jakby z grona ich dusz, tak? A być może właśnie ktoś z rodziny wyszedł im na powitanie. Powiedziałabym szczerze, że wy też macie tutaj przekazane, żebyście przeżyli swoją żałobę tak, jak uważacie, natomiast żebyście nie zatracali się w niej, żebyście pozwolili sobie dostrzec światło w waszym życiu. Tak naprawdę mam tutaj kilka informacji, bo z jednej strony jest mi tutaj powiedziane, że osoby, które odeszły, jakby mówią do was, że naprawdę jest im dobrze i żebyście przestali w końcu się o nich martwić, żebyście przestali rozpaczać, bo oni po prostu znaleźli swoje cudowne miejsce. Natomiast uważam też, że niektóre z tych osób będą się w stanie reinkarnować. I to najszybciej chyba jak się da. Zaraz zobaczymy. Dokładnie, za czas jakiś. Za czas jakiś uważam, że pojawią się u was w rodzinie dzieci. Dokładnie. I to będą te osoby, które... I to będą właśnie te osoby, które odeszły, więc jeśli w waszej rodzinie to nie będzie już jakby w tym momencie, natomiast za chwilkę, jeśli pojawią się dzieci, to miejcie po prostu tutaj na uwadze, że mogą to być dusze, które właśnie już odeszły, które się tutaj no, wcieliły ponownie po to, żeby ponownie z wami być. Natomiast Zapalcie świecę. Zapalcie świecę swoim bliskim. Jest tutaj energia ognia, więc zapalcie, żeby im się dobrze działo, żeby były szczęśliwe, żeby poszły w tą stronę, w którą mają pójść, żeby odnalazły siebie, odnalazły to światło, które znaleźć powinny. Coś się kończy i coś się zaczyna i tak wygląda cykl naszego życia. I powinniśmy się na to otworzyć. Natomiast informacja dla Was jest przede wszystkim taka, że powinniście przestać zamartwiać się i rozpaczać nad osobami, które odeszły, bo one naprawdę się tutaj cieszą, radują, są zdrowe, szczęśliwe i w miejscu, w którym być powinny. Więc chyba to powinno też być dla Was bardzo ważne. Także tyle ode mnie. Ja Was pozdrawiam bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Pa, pa.